Dzień dobry, dzień dobry! Biuro Podróży Bieszczader wita w międzynarodowym, a może nawet i światowym Dniu Piękna. Nie bez powodu. Włączyłem tutaj kamerę, bo w tej chwili lecę nad doliną rzeki San w okolicach Przemyśla. Ale Przemyśl troszeczkę ode mnie, natomiast w tej chwili popatrzcie tutaj w lewo. Rzeka San i zamek w Krasiczynie. Jeden z najpiękniejszych zamków w Polsce. I to zobaczcie, w jakiej dzisiaj scenerii ja go podziwiam. Udało mi się wystartować z wioski obok. Musiałem wstać o 5 rano, żeby te oto cuda przyrody wam dzisiaj pokazywać. I w tej chwili, obniżając się z wysokości 740 metrów, lecimy w kierunku zamku. W to cudowne miejsce przyjeżdżamy w każdy piątek na wycieczce Przemyśl ze Szwejkiem. Zaczynamy od tego zamku, później jedziemy do Przemyśla, spotykamy się ze Szwejkiem, dalej na Fort Wielkiej Twierdzy, najczęściej w Siedliskach. Zwiedzamy oczywiście Starówkę Przemyśla, jednego z najpiękniejszych miast w Polsce, położonego na 7 wzgórzach, tak samo jak Rzym, jak i Lwów. A następnie jedziemy po Pogórzu Przemyskim na Kalwarię Pacławską i do legendarnego Arłamowa. Zapewne wiele osób zwiedzających zamek nie wie, że zamek jest położony tuż obok rzeki San, siódmej rzeki pod względem długości w Polsce. Zapewne niektórzy oglądali serial Plebania. Dużo wątków z tej oto plebanii tuż obok zamku w Krasiczynie. I tak oto się dzisiaj przepięknie prezentuje. Jeszcze raz Biuro Podróży Bieszczader pozdrawia w Światowym Dniu Piękna przy jednym z najpiękniejszych zamków. Zamek Krasiczyn. Ja już kończę relację, bo niebezpiecznie zbliżam się do zamku, muszę robić wysokość. Życzę pięknego dnia.